Hej wszystkim. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale mnie trochę boli gardło. <clears throat> I mam dobre wieści, ale to są trudne wieści dla mnie, dobre. Ponieważ się pokłóci, po, pogodziłam się z moją najlepszą przyjaciółką, jakąkolwiek miałam, choć odeszła do innej szkoły. A się z nią pogodziłam na Facebooku, więc się bardzo cieszę. Po prostu jestem taka podekscytowana, że nie wytrzymam. No ale dobra. Dzisiaj będzie filmik pod tytułem Moje polecane filmiki na YouTube, znaczy kanały na YouTube. Więc zacznijmy. Pierwsza to oczywiście wam znana Krowaletek. Polecam ją. Um, dlaczego? Ponieważ ma fajny kanał, ma fajne filmiki. Mm. No. Druga to jest um, Little Sweet Raspberry. Polecam, bo ma ciekawe filmiki. Jest fajna. <laughs> Czasem śmieszna. Um, przyjemnie się ją ogląda. Tak jak Krowaleta. Pozdrawiam ją. Kolejny, który wam znacie, oczywiście znacie Little Little Smile, Little Children, to nie muszę powiedzieć. Wiecie, wiecie, że są fajne, więc nie dużo, nie będę o nich gadać. Um, kolejne to jest Dance Make Me Smile. Polecam, ma ciekawe filmiki, fajne. No, a ja mam głupie filmiki. Jeżeli ktoś się zgadza, to napiszcie mi to, dobra. Już wiem, że mam głupie. No. Kolejna to jest użytkowniczka um, Natalka trzy, Natalka trzy cztery siedem dwa. Um, przepraszam. Polecam ją, ponieważ ma fajne filmiki, ciekawe, które są nawet śmieszne. No. Um, um, no, pamiętam jaka to była druga, czekajcie, muszę sobie sprawdzić na... A dobra, no. O, nie pamiętam. Wiem, że była kiedyś taka użytkowniczka Theolenia? Nie wiem, nie wiem jak się nazywa. Hmm. Ale pytała się Theolenia, ale już usunęła filmiki na YouTube. Przepraszam za odgłosy. No. I przyszła przyjaciółka. I wiecie, Katarzyna. No. To było wszystko. Naprawdę. Idę zrobić jakieś zdjęcie z nią. Pa, pozdrawiam Krowaletek i cześć.
Little sweet, little sweet raspberry. Pa, pa. Czekajcie. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.